Weźmy.
Siemanko.
Do mojej kuchni. Lecę na pierwszego jammera, tutaj jest na chwilę.
Nie lubię już tej mapy.
To co?
Nie lubię tej mapy, kurwa.
Czemu?
Mało F P S-ów tu jest.
Ile masz?
Heh. Kurwa, nie to. trzydzieści pięć.
Czemu tak mało?
Właśnie nie wiem. I spadki mam czterdzieści.
Uwaga, bo to zaraz ktoś może przybiec, chociaż mam nadzieję, że nie. pięć sekund. Następny punkt to jest ten przed nami, ta wieża. Już tam ten. Następny punkt to ta wieża. A trzeci, ostatni punkt to jest, muszę wejść na dach resortu. Biegłeś za mną?
Tak, jestem, jestem.
Z lewej możemy mieć. I z prawej ogólnie. Chłopy są z lewej, idą na nas. Idą na nas prosto.
Dobra.
Je zabiłem nade'em jednego.
Okej.
Tu gdzie flash wybuchł. Mosina ma, pomóż.
Nie widzę. Tu jedno od prawej.
Pode mną. Nade'a mi jebnął. Leży.
Kurwa, ładnie, stary. Do mnie jeszcze? Chyba.
Ciebie?
Tak.
Położyłem się w krzaku.
Na pewno do ciebie?
Właśnie nie wiem, chyba już teraz nie.
No to chodź tu.
Po prostu dźwięk się zjebał. Ja jestem na tej wieży.
No to zejdź niżej, niżej, niżej.
Okej.
Ja zgarniam z nich nieśmiertelniki. Ma, mają broń. Ja nie wezmę kurwa tego staffu, chyba że ty chcesz.
Ja mogę wziąć, ale nie wiem, czy ja będę miał sloty, kurwa, na to, nie?
No ja sam nie mam slotów, to jest najlepsze, a mają dobry armor. To, tu, no i tu masz jeszcze drugiego.
O, jebany jak leży.
To ich pozbierać i do wyjścia iść. Tak jest moje zdanie, nie?
No.
Ja już wyzbierałem. A tamten rzuciłem taką najda i, do, i ten od razu jeb go wywaliło. A ten tutaj podchodził się z kitrem i jeb. To heada. Ja, ja mam jakiegoś dzisiaj farta do tego, naprawdę. Idę na tą wieżę jak coś plantować.
No dobra, dobra.
A na resort nie będę teraz wchodził.
Znaczy się.
Nie będę na resort taki wyładowany właził, bo to nie ma kurwa sensu. Od razu możesz cisnąć do przodu. Jak coś. Stawiam jammera, idę do przodu. Przed nami. Na tym łączniku. Teraz resort było. Gdzie jesteś?
Ja pod tym budynkiem.
Idź dalej do przodu. Pod którym kurwa teraz?
O, pod tą wieżą.
To idź do przodu.
Okej.
Bo ja już podłożyłem, jestem z przodu. Czekam tu na ciebie. Słyszę, jak biegniesz. A tyle kurwa co powiedziałem, że z lewej będziemy mieli koleś.
Okay.
Tu są. Tu, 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 tu chyba na hillu. Przed nami. Jak mi się wydaje. Chłopy. Ja już nie sprintuję, pierdolek. Prawo coś biega. Dobra, to gościu ubija tam. Zabił, Skaw go zabił. Skaw zajebał tutaj gracza. Czy mnie? Bo go obiłem.
Mhm.
Ja cię nie widzę.
Ja go nie widzę.
Kurwa, dostałem. A ja go nie widzę w ogóle.
Też go nie widzę. On jest chyba za płotem, kurwa.
Dobra, ja, ja go sobie obejdę. A mam go.
A, widzę.
Leży. Jeszcze jeden. Za budynkiem coś. Dziesiąty poziom. No tak. Nie spodziewałem się, że ten armor jest taki kurwa dobry. Albo w środku.
W środku.
W środku?
Chyba tak.
Tak zaraz go wyjebię stąd.
What chuj.
Już.
O kurwa, to ja. Sorki.
Easy. No idziemy ogólnie do wyjścia, nie? Idziemy sobie na wyjście lighthouse'owe. Pierdolę iść inaczej. Wziąłeś sobie ten duży zielony armor może? Tamtego?
Nie. Nie, bo ja mam lepszy.
On... Jaki?
Ja mam sześć B trzynaście. To jest czwórka.
Tamten jest lepszy niż ten, co masz. Ten ci szybko z- mogą zbić. Tamtego kurwa jest ciężko zbić. I dużo możesz na tamtym stankować. Tego ci szybciutko mogą rozjebać do zera. W sensie durability i tak dalej. Ale będę miał stąd kurwa wycinania. Idziemy. Tam strzelają.
To jeszcze chyba siedmiu muszę wyjebać z najda. Gracz. Mam questa na najdy. Skąd kurwa trzymać się z daleka. Dobra. No spoko, to co kurwa dzisiaj zyskam, to mi Tarkov zabierze za parę dni albo nawet jutro.
Dzisiaj.
No pewnie jeszcze dzisiaj. Chociaż nie wiem, jak na razie kurwa siada.
I wczoraj oddało, zabrało i oddało, kurwa, nie?
Tobie?
No bo ja na skawie tylko latałem w nocy.
A.
Bo na pięć sekund no nie, nie potrafię, kurwa, solo.
To widzisz, co ja robię solo, kurwa. <laughs>
No. No teraz też, nie?
O, powerbank. Dobra, chuj, idziemy. Tylko pamiętać, że jak przeładować, kurwa. Mam questa na faktorce, że mam wszystkie wyjścia zaznaczyć na faktorce. Za to dostanę kartę graficzną. Na... No.
Powodzonka.
Nie, no to jest easy, tylko najlepiej iść w nocy, bo w nocy nie ma prawie graczy na faktorce.
Aha.
Są same e, te boty, ale jedyny problem to jest właśnie Tagila. Jak na niego trafię, kurwa, to nie ucieknę mu w ogóle.
To jest właśnie jedyny problem. To jak wchodzisz ze mną, to cię już ekstraktuję, nie?
Never mind.
A.
We still gotta work.
Other guys, there, there.
Hmm. Prawie trzy koła. Jeden dostał z granata w głowę, a drugi z głowę z tego, z A K M. One shot exit. I tak dostał, kurwa, one shota dostał. Z... Jezu, gość.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.